Afganistan. Dla większości z nas to tylko wojna, terroryzm i zniszczenie. Ale to tylko część prawdy. Jest jeszcze coś, czego media nie mówią. Jak to możliwe, że ludzie, którzy mają tak mało, są gotowi dawać tak wiele? Skąd ta niezwykła gościnność, która każe im traktować gościa jak świętość, nawet za cenę własnego życia? Gdy byłem w Pakistanie, uważałem ich za absolutnych królów gościnności, ale miejscowi powiedzieli mi kiedyś: chcesz poznać prawdziwą gościnność? Jedź do Afganistanu. Szczerze mówiąc, nie wierzyłem, ale kiedy już tam dotarłem, zrozumiałem, że nie były to puste słowa. Od tamtego momentu cały czas zastanawiałem się, dlaczego ludzie, którzy mają tak niewiele, dają z siebie aż tyle. I wiecie co? Oni są gotowi oddać za swojego gościa nawet życie. Dosłownie. Zaraz wam pokażę dlaczego. Historia ta miała swój początek jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to pojechałem do Pakistanu. I to właśnie tam, przy herbacie ze znajomym, usłyszałem coś, co wtedy wydawało mi się wręcz nieprawdopodobne. My jesteśmy gościnni? Możemy być co najwyżej na drugim miejscu. To Afganistan pod tym względem jest numerem jeden. Te słowa nie dawały mi spokoju, postanowiłem więc to sprawdzić. Po wielu przygotowaniach w końcu udało mi się wyruszyć do Afganistanu i wtedy wszystko zaczęło układać się w całość. W ciągu dwóch tygodni w Afganistanie poznałem ludzi, którzy zmienili moje spojrzenie na ten kraj. Dziś opowiem wam o trzech spotkaniach, które pokazały mi, co to znaczy prawdziwa gościnność. Ale żeby poznać różne oblicza tego kraju, zobaczymy, jak to jest gościć zarówno w zamożnym afgańskim domu, u prostych przydrożnych pracowników w małej miejscowości, ale też u talibów w ich górskiej bazie. W Afganistanie, oczywiście poza dużymi miastami, niezwykle często zdarza się, że ktoś do was przypadkiem podchodzi i pyta, czy zechcielibyście być u nich w domu gościem. Zacznijmy więc od pierwszej historii, gdzie poznałem Nawida. A takie spotkania to często coś więcej niż zwykłe zaproszenie. To początek niezwykłej relacji.
Siedzę tutaj teraz z jego wujkiem, za chwilę wróci, bo oczywiście przy całej swojej uprzejmości powiedział, ale ty nosisz przecież zwykłe ciuchy, ja ci muszę dać nasze szalwar kamis, więc zawsze są osobne pokoje dla gości. Oni są w ogóle zawsze bardzo zdziwieni, że my w Polsce na przykład takich miejsc nie mamy, że ja na przykład mieszkam w mieszkaniu, gdzie jest tylko salon i sypialnia. I to tacy zdziwieni wtedy są to, jak ty gości przyjmujesz do domu. Oni mają zawsze takie pomieszczenie dla gości i takie jest na przykład teraz tutaj. To jest akurat taki dość zamożny, myślę, dom. Zawsze jest oczywiście dywan, kultura dywanowa.
Jest, y, są poduszki, materac. Tutaj jest mój plecak, tu mamy akurat telewizor, z racji temperatury jest jeszcze to. O, przyszedł mój szalwar kamis, to za chwilę. I oczywiście każdy ma osobną własną łazienkę.
Nawid, bo tak miał na imię mój gospodarz, przyniósł mi tradycyjne szalwar kamis, po czym stwierdził, że koniecznie musi mi je sprezentować. A potem dorzucił do tego jeszcze ich klasyczne sandały.
Też wyjątkowa rzecz, która mi się przydarzyła, to przed chwilą wrócił kolega ze swoją mamą, co dla mnie było w ogóle czymś nowym tutaj. Kobiet się tu raczej nie widuje, a przyszedł z mamą. Powiedział, że jego mama chciałaby po prostu przywitać mnie u siebie w domu i powie, powiedziała, że no to jest jej syn i jeżeli ja jestem przyjacielem jej syna, to ja też jestem jej synem i mogę tu przychodzić, kiedy chcę. Właśnie dostałem lekcję, jak otwierać migdały. Trzeba po prostu wziąć dwa orzechy ze sobą i jeden o drugi roztrzaskać.
Po wstępnej herbatce i tradycyjnych afgańskich przekąskach przyszedł czas na główną ucztę. Na początku trzeba umyć ręce, więc zgodnie ze ściśle panującą tam hierarchią najmłodszy członek rodziny, albo nierzadko po prostu służący, podchodzi do wszystkich z miską wody. Następnie na ziemi rozkładana jest gumowa mata, a na niej stopniowo ląduje jedzenie. Jest to kilka talerzy różnego rodzaju potraw, które wszyscy jedzą rękami z jednej miski. Chociaż w przypadku zamożnych domów każdy dostaje też własny talerz, a czasami nawet sztućce. Chociaż rzadko się to zdarza.
Czasami jest to trochę aż krępujące, bo naprawdę jestem tu niesamowicie dobrze traktowany, ale teraz właśnie zasiadamy do jedzenia i mamy tutaj sałatka z makaronem, jest ryż, kurczaczek.
With steam, it's getting, you know, cooked. It's yeah, it's smoked.
Oh, it's smoked.
Yeah. This is the bread, Afghani bread, you know.
Yeah, it's still warm.
Mm, yeah, it's still warm. Yogurt. We make this yogurt in our house, and this is, you know, vegetables, mint, and we call it nana. And this is, you know, an, uh, cucumber.
Oh, nice. Cucumber.
Yes, but we call it badrang in our language.
Koleś, który mnie tu zaprosił, mówił, a ja słyszałem, że wy tam macie taką podróżnicy, taką grupę, gdzie tam możecie, e, nie wiem, spotykać lokalnych ludzi. Ja mówię, no jest coś takiego jak couchsurfing. I on spyta, a ja też to mogę mieć, też to mogę ściągnąć? Mówię, oczywiście, że możesz, będziesz gościł sobie ludzi z zagranicy i tak dalej. Był tak ucieszony, ściągnął od razu apkę. E, I on powiedział, że on chce mieć jak najwięcej gości, że on chce wszystkim pokazywać, jaki tutaj Afganistan jest piękny i, i, i gościnny. Więc widać w, nim, w nich naprawdę taką niesamowicie szczerą e, potrzebę właśnie tutaj goszczenia ludzi i pokazywania tego, jak są dobrzy, w ogóle tego, jakie więzi społeczne mają, że on tutaj zaprosił też swoich kolegów czy kuzynów, żeby razem ze mną e, mogli usiąść i coś zjeść. Postarałem się nie przyjeżdżać z pustymi rękoma i nabrałem mnóstwo, oprócz tego, że oczywiście polskich monet, żeby rozdawać, to jeszcze krówki.
Jako taki, takie tradycyjne słodkości z Polski.
Bardzo istotną częścią afgańskiej gościnności jest również spędzanie czasu i rozmawianie ze swoimi gośćmi. Przedstawił mnie więc swoim znajomym, czy też zabrał na zwiedzanie miasta.
So these are the little fish they found here. Yes. Chłopaki właśnie łowili ryby tutaj w tym tunelu. To mamy jakieś opuszczone wesołe miasteczko. Tam widać autka. Można było się przejechać. Tu jest wielka huśtawka. Ciekawe, czy by można ją jeszcze ręcznie rozhuśtać. Is this park also from, from Soviet Union time?
No, no, this park is not from. It was made, and you know, when Americans came.
Wychodzimy właśnie z tego parku. Jest w zasadzie opuszczony, chociaż tutaj parę miejsc do jedzenia jeszcze widzę jest, ale nie ma w ogóle ludzi. I właśnie nam powiedzieli jakieś ziomeczki, że on był za poprzedniego rządu jeszcze otwarty e, i był głównie dla rodzin, głównie tam jednak kobiety z dziećmi przychodziły, e, a teraz no, za obecnego rządu, sami wiecie kto, zabronili, więc park został zamknięty i opuszczony. Coś bardzo popularnego tutaj w Afganistanie, czyli kukurydza. Znaczy zacznijmy od tego, że zaczyna się surowa, potem w takim piecu glinianym. Pan tutaj w popiole.
Mała korekta. To oczywiście nie jest popiół, tylko sól, w której pan nam tą kukurydzę praży.
Aż na końcu efekt jest taki. Więc tak wygląda cała procedura i jest tego w Afganistanie naprawdę bardzo dużo na każdym rogu. Oddalając się na chwilę od tego zgiełku i hałasu, mamy niemalże ciszę i spokój i chodzimy sobie po polu ryżowym. Razem z panem właścicielem, który jest znajomym mojego znajomego i nam tu wszystko pokazuje. Have a good one?
Ah.
To chyba jest guajawa. <laughs>
Oh,
Nie wiem, czy widzieliście kiedyś, jak rosną granaty. Co prawda jeszcze nie sezon na nie, ale właśnie tak. O właśnie, mamy granat. <laughs> No i jeszcze szybki widok na życie nocne. Dużo ruchu, street food, świateł i kolorów. Teraz się dużo dzieje. Ja tylko zrobię szybką relację z kolacji, bo siedzimy sobie właśnie na ogródku na zewnątrz. Pogoda jest do tego idealna. I mamy tak, klasycznie taki łódeczkowy afgański chleb.
Tutaj jest mięso mielone w takie kotlety.
ها غلام او باشه تشریح کنم.
To się nazywa, you call it kofte?
Yeah.
Kofta. We call it kofta.
Kofta. Tak, to mamy koftę. Tutaj mamy warzywo. Nie wiem, jak się nazywa po polsku, ale to jest lady fingers po angielsku. Muszę to chyba wygooglować, nie mam pojęcia, ale też jest bardzo ciekawe.
Mm.
What is is like a sauce?
It is chutney. It's sauce. We call it chutney.
Sauce, sauce, yeah.
Chutney.
Yeah.
Okej. To mamy jakiś sosik, mamy klasycznie warzywka. I tutaj jest... Uh, and this is yogurt mixed with ice.
Yogurt. We mix water with yogurt.
Yes.
Okej.
We call it doogh.
Doch.
Yeah.
I oczywiście na deser już czekają na nas owocki, więc całość wygląda tak. Bardzo fajnie. <laughs> I zaczynamy biesiadę. Za każdym razem, gdy próbowałem im zapłacić za tą olbrzymią pomoc, którą mi dawali, odpowiedź była jedna i ta sama. Panie, nie obrażaj pan. W naszej religii gość jest przyjacielem Boga, więc jakim ja byłbym człowiekiem, gdybym wziął pieniądze od przyjaciela Allaha? Postanowiłem więc podrążyć głębiej trochę ten temat i wydaje mi się, że odkryłem sekret gościnności Afganistanu. Pasztunwali. Pasztuni to najliczniejsza grupa etniczna Afganistanu, a to tajemnicze Pasztunwali to jest ich bardzo ważny plemienny kodeks honorowy, stojący na trzech filarach.
Three obligations. First, milmastia, hospitality. Second, badal, revenge. Third, nanawate, the obligation to give um, sanctuary to all those who ask.
What if I kill your brother? And you come for revenge? And I ask for uh, Nanawati.
Then I would be obligated to feed, clothe, and protect you.
Kodeks ten jest dla Pasztunów rzeczą niesamowicie istotną i według mnie to tłumaczy, dlaczego Afgańczycy są najbardziej gościnnym krajem świata. Przypomina mi to też moją rozmowę z jednym Pasztunem, który powiedział: gdyby przyszedł tu teraz jakiś talib z karabinem i chciał tobie zrobić krzywdę, to ustałbym mu na drodze i powiedział: jeżeli chcesz zrobić coś mojemu gościowi, to najpierw musisz zastrzelić mnie. No i wtedy pomyślałem sobie pewnie to samo co wy, czyli bardzo fajnie, że w tak wyrazisty sposób, ale jednak przenośnią, pokazuje, jak istotna jest dla nich gościnność. Ale okazuje się, że to wcale nie była przenośnia, a bardzo dosłowne zdanie. I całkiem niedawno ktoś się sam o tym przekonał. Rok dwa tysiące piąty.
Do prowincji Kunar w Afganistanie zostaje wysłanych czterech żołnierzy amerykańskiej jednostki specjalnej Navy SEAL. Ich zadaniem jest rozpoznanie wrogich sił talibów. Niestety, zostają jednak namierzeni, a z całej czwórki udaje się przeżyć zaledwie jednemu żołnierzowi. Marcus Luttrell. Całkowicie wyczerpany i wielokrotnie raniony, doczołgał się jakoś do rzeki, gdzie znaleźli go mieszkańcy okolicznej wioski. I to właśnie oni, w imię kodeksu Pasztunwali, postanowili przyjąć go do siebie jako gościa i dać mu schronienie. Oczywiście talibowie bardzo szybko zorientowali się, gdzie ukrywany jest uciekinier i zażądali od mieszkańców wioski wydania im go. Ci jednak, powołując się na Pasztunwali, odmówili i wszyscy mężczyźni wioski złapali za karabiny i stawili się gotowi do walki o życie żołnierza przecież zupełnie obcego kraju. Całe szczęście jednak, zanim doszło do poważnej walki, przybyło wsparcie amerykańskiej armii, która uratowała zarówno Markusa, jak i człowieka z wioski, który zdecydował o przyjęciu go jako gościa. Ta historia mocno mnie poruszyła. Zrozumiałem, że dla Pasztunów gościnność to coś więcej niż tylko uprzejmość. To zasada, która wyznacza ich sens życia. Ale czy to dotyczy tylko dramatycznych sytuacji, takich jak wojna? Afganistan codziennie udowadnia, że tę zasadę wcielają w życie na każdym kroku, w zwykłych, codziennych okolicznościach. Ruszyłem więc dalej w podróż po małych afgańskich miejscowościach, a gdy wysiadłem z samochodu w zupełnie przypadkowym miejscu, momentalnie zostałem wezwany ruchem ręki przez pracujących obok mężczyzn.
Słuchajcie, nie mam pojęcia za bardzo, co się dzieje. I kierowca mnie tu gdzieś wysadził, zaraz wam pokażę w ogóle okolice, tak po środku niczego mam wrażenie. Pan, który tutaj siedzi koło mnie, mnie zaprosił do środka, dostałem takie e, lody ichniejsze. No i nie wiem, co tutaj <laughs> będzie. Niech się dzieje, co chce. Pada deszcz. Tam panowie coś jakby szykują do jedzenia. Tu jest ta droga, którą przyjechałem. Tam jakieś łebki siedzą sobie, coś jedzą. A wokół nas góry. I trochę nie wiem, co myśleć. Jakby mnie chcieli zrobić w konia, to mogliby to zrobić bez problemu, bo ja im tak po prostu bezgranicznie ufam.
Chłopaki potrafili powiedzieć po angielsku tylko jedno słowo. Ice cream. Więc bystry wyłapałem, że zajmują się przygotowywaniem tradycyjnych afgańskich lodów shiriak. A ja, spędzając z nimi czas, miałem okazję się przyjrzeć całemu procesowi.
Najpierw do wiaderka wlewany jest sok waniliowy. Potem wiaderko wciska się w kostki lodu i obraca tak, żeby sok zamarzał na jego ściankach. Na końcu lody można zaserwować na talerzyku w również specyficzny dla Afganistanu sposób. Tak przyszedł wieczór, a chłopaki sprzedawali swoje shirkan zatrzymującym się na poboczu samochodom. Ale oczywiście, jako że Afganistan ma też masę owoców, to w serwisie są także świeżo wyciskane soki. Do takiej produkcji trzeba już odpalić generator, pokroić wybrane do tego owoce, czyli najczęściej banany i mango, a następnie wszystko razem zmiksować. Ale oczywiście w takiej temperaturze wszyscy preferują picie na zimno, więc chłopaki mają również wielką blaszaną tarkę do lodu, który potem starty w takim soku ląduje. Na końcu można jeszcze to polać trochę sokiem waniliowym z shirkan i całość jest gotowa. Pozostaje tylko zanieść to kupującym do samochodu i kolejna sprzedaż załatwiona.
Jest wieczorek, za bardzo tutaj nie mamy za dużo co robić, więc zaraz mnie zaprosili chłopaki do sklepu lokalnego i tutaj można zobaczyć, jak wygląda sklep na takiej prowincji. Oczywiście jest woda, do życia koniecznie potrzebna i widzę w ogóle, że oni uwielbiają energetyki, bo jest masa energetyków. Po pierwsze, o, to mi przypomina z loga naszego Monsterka, ale widzę, że nazywa się Happy. Tutaj jest jakiś Hill, który z kolei mi bardziej Red Bulla przypomina. Jest jakiś Victor, jakiś Sting, to nie wiem, co to jest. Coś, co podejrzewam, niech będzie ichniejszą Heleną. A, i oczywiście jest Commandos. Więc głównie widzę, że są energetyki, ale tam też mają jakieś ciacha. No i w sumie nie za wiele. Yes, biscuits, cakes. Yes, biscuits, exactly.
Skoro mówimy o gościnności, to nie było się też oczywiście bez wspólnego posiłku. Jedliśmy razem ryż z mięsem, chleb i do tego ladyfinger, ale przede wszystkim w doborowym towarzystwie.
A teraz jest ten najfajniejszy moment, kiedy sobie siedzimy po jedzeniu. Chłopaki już siedzą w translatorze Google'a i próbujemy się jakoś tak dogadać. Ja im przed chwilą też pokazywałem na YouTube jakieś filmy z Polski, więc jest po prostu bardzo zabawnie, także sobie miło spędzamy czas. <laughs> Chłopaki teraz mierzą się z plecakiem, ale dobrze mu idzie. <laughs> Chłopaki mnie jeszcze po swojemu ubrali i chcieli koniecznie, żebym sobie z tym zdjęcie zrobił z nimi. A, to czekaj, to zrób jeszcze raz. Jeszcze raz tak zrób.
<laughs> It's good. <laughs> To jeszcze tylko na koniec dnia pokażę. Tutaj jest moje teraz łóżeczko. Będę spał na czymś takim. Razem z ziomeczkami. E, no i dostałem przed chwilą jeszcze jakiś krem do wysmarowania się na dengę, czyli tu musi być ryzyko zachorowania dengą, więc będę spał na pewno w śpiworze zamknięty, ale myślę, że będzie dobrze. No i będziemy spać pod chmurką. Do tej pory padało, mam nadzieję, że teraz będzie ok. Dzień dobry, właśnie się budzimy. Nie wiem.
Tego dnia przekonałem się, że afgańska gościnność nie wymaga specjalnych przygotowań, drogich stołów czy wielkich domów. To po prostu ich natura, bez względu na status społeczny. Po dniu spędzonym z chłopakami stwierdziłem, że muszę odpocząć na łonie przyrody, ale też nie nadużywać afgańskiej gościnności, więc wróciłem raz jeszcze w góry. Ruszyłem więc autostopem przed siebie i dość szybko zauważyłem, że klimat robi się coraz bardziej surowy, a ja mijam coraz mniej ludzi. Ale to wcale nie znaczy, że nie było tam nikogo, bo przecież talibowie patrolują cały kraj.
Wiedziałem, że tak się stanie i trochę szczerze mówiąc na to liczyłem, że jak sobie po prostu będę szedł, to ktoś się prędzej czy później zatrzyma i mnie weźmie. Więc teraz jestem sobie na takiej naczepie. Siedzę sobie, panowie mnie zapraszają do środka, ale chciałbym trochę tutaj na zewnątrz pojechać i popatrzeć się na wszystko, co jest wokół. Tam są...
No właśnie, to są panowie talibowie, co można poznać chociażby po białych flagach z islamskim wyznaniem wiary. Stoją tutaj przy tak zwanym checkpoincie. Jest ich rozsianych po całym kraju bardzo wiele. Na ogół raczej nie robią problemów, ale za każdym razem, gdy ktokolwiek się zbliża, podchodzą z karabinem i sprawdzają, kto chce przekroczyć drogę.
To jeszcze tylko jednym słowem, jak tu wygląda autostop. Polega to tutaj na tym, że jeżeli ktoś już ma auto, tak jak tam widzicie za nami, albo tutaj razem z kolegą sobie jadę, jedzie takim pick-upem, bo to przeważnie są pick-upy. No i jak kogoś widzi po drodze, to go po prostu zgarnia, nie wystawia się tu kciuka ani nic takiego. Po prostu się bierze osoby po drodze. Tak ja zostałem zabrany i tak mój kolega został zabrany. Więc sobie jedziemy i niewykluczone, że ktoś jeszcze do nas dołączy. Dobra, ziomeczki wjechali w pole i mnie zostawili, bo tylko dotąd jechali. A kurczę, mi się wydawało, że to taki kawał drogi mnie podwieźli, a to się okazało, że to tylko parę kilometrów i do jakiejś takiej większej miejscowości dalej. Jeszcze brakuje mi dwudziestu czterech kilometrów, a jest szesnasta trzydzieści.
No i tak sobie szedłem przez góry. Czasem podjechałem autostopem, chociaż tutaj też nie obyło się bez przygód, bo raz nam się samochód po drodze rozklekotał. Aż w końcu zaczął nadchodzić zmrok, kiedy byłem pośrodku niczego do tego stopnia, że nawet nie było miejsca, żeby rozłożyć tam namiot.
Jedyną rzeczą, jaką dostrzegłem w okolicy, był właśnie checkpoint talibów. No i wiecie, Pasztunwali, pomyślałem, bo skoro Afgańczycy są tak gościnni, to miałem nadzieję, że jak zapytam talibów, czy mogę obok nich sobie rozłożyć namiot, to mi na pewno pozwolą. Chociaż gdybym wtedy wiedział, w jaki sposób chcą mi pomóc, to pewnie bym się tam do nich w ogóle nie pchał.
Szedłem i powoli zmrok się zbliża, więc przyszedłem, znalazłem, że jest taki checkpoint, sami wiecie kogo. I wydali się też być bardzo zainteresowani i pozwolili mi tu sobie namiot rozbić.
Niestety nie mogłem szczegółowo nagrać tego, co tam się wydarzyło, ale gdy podszedłem do tego checkpointu, to była mała budka, przy której stało trzech chłopaków. To, czego nie zauważyłem, to ten domek, który wy widzicie teraz w tle i z którego wybiegło nagle dwudziestu chłopa. Obskoczyli mnie nagle, zaczęli wokół mnie skakać, wyrywali mi plecak. Oczywiście nie dlatego, żeby mnie okraść, tylko właśnie, żeby mi w ten sposób pomóc, żebym to ja nie musiał dźwigać, że oni wezmą go za mnie. Zaczęli mi wyrywać też namiot, że to oni go rozłożą, że ja mam usiąść i odpoczywać. Doszło już do tego, że byłem tak przytłoczony, że zacząłem podnosić na nich głos. Zacząłem ja im z kolei wyrywać mój plecak i mój namiot, no ale w końcu jakoś mi się udało. Chłopaki ochłonęli, a ja wtedy nagrałem ten film.
Więc wyciągam właśnie namiocik, panowie się koło mnie zebrali i pewnie spędzimy tutaj noc teraz. Myślę, że przy nich będzie przynajmniej bezpiecznie. Bo zaraz wam wszystko opowiem, ale właśnie spędziłem noc sami wiecie kim, ale już chcę sobie iść dalej, tylko mnie zatrzymują i nie pozwalają. Ale było spoko, powiedzmy. <laughs>
Rozłożyłem więc namiot i usiedliśmy z chłopakami na ławce, żeby sobie wspólnie pogadać. Niestety okazało się, że żaden z nich ni w ząb nie mówi po angielsku. Ale w pewnym momencie jeden z chłopaków odpalił telefon i pokazał mi w nim nagranie z wojny. Musiał się z tym bardzo utożsamiać, bo zaczął imitować rękoma karabin i krzyczał Ameryka! Tu, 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 tu. No i wiecie, co ja biedny w tym <laughs> momencie mogłem mu powiedzieć, więc tylko wydukałem, że słuchaj, ja nie jestem Amerykaninem, jestem Polakiem, więc ta wojna mnie nie interesuje. A on dalej swoje zaczął strzelać i wykrzykiwać, że strzela do Amerykanów, ale jeden z jego kolegów w pewnym momencie pacnął go w ramię i na tyle, na ile zrozumiałem, stwierdził, dobra, daj mu spokój, przecież mówi, że jest Polakiem, a nie Amerykaninem. Potem chłopaki stwierdzili, że czas na modlitwę, więc zaproponowali mi, żebym poszedł z nimi. No, w tym momencie oczywiście naturalnie powiedziałem, słuchajcie, jestem katolikiem, nie modlę się tak jak wy, więc z wami nie pójdę. O, teraz chłopaki trochę zdębieli, ale chyba było im wszystko jedno, bo trochę mnie ponamawiali, ale potem sami finalnie poszli na tą modlitwę.
Po modlitwie podeszli do mnie i powiedzieli, że teraz zapraszają mnie do tego domku i tam zjemy sobie wspólnie kolację. No, w tym momencie trochę skłamałem, bo byłem nimi już strasznie zmęczony, też głodny, ale odpowiedziałem, że przed chwilą jadłem, nie jestem głodny, bardzo wam dziękuję. No i oni znowu zdębieli w tym momencie, więc pobiegli na chwilę do tego domku, po czym wrócili, złapali mnie za rękę i na siłę wyciągnęli do tego domku, twierdząc, że teraz będziemy wspólnie jeść kolację. To, co zobaczyłem w środku, no to trochę mnie zaskoczyło, bo poczułem się, jakbym był w jakichś koszarach. Po pierwsze, wszędzie dookoła były rozłożone łóżka polowe, a to, czego było najwięcej i co się najbardziej rzucało w oczy, to karabiny, które były porozwieszane wszędzie po suficie, głównie kałachy, ale tak naprawdę każdą możliwą broń można było tam znaleźć. Co więcej, na środku siedział starszy mężczyzna, którego nazwałem sobie mędrcem, bo po pierwsze czytał Koran, po drugie wzbudzał olbrzymi respekt. Chłopaki ewidentnie bali się przy nim odezwać albo palnąć coś głupiego, więc przebywaliśmy tam raczej w ciszy. Więc no i ja się do tego dostosowałem, bo widać, że to była jakaś bardzo ważna postać. Przyznam, że czułem się trochę mało komfortowo w tej sytuacji, ale narzekać też nie mogę, bo chłopaki nanieśli mnóstwo jedzenia i jedliśmy wszyscy razem. Dali mi też bezpieczne miejsce, żebym mógł się zdrzemnąć w namiocie, także koniec końców nie wyszedłem na tym źle. Ale mędrzec chyba wyczuł, że średnio komfortowo się w tej sytuacji czuję, bo w pewnym momencie pokazał mi bardzo dziwny gest. Co ewidentnie odebrałem jako, że mam uciekać bardzo szybko i daleko, żeby brzydko nie powiedzieć. Więc dwa razy nie musiał mnie namawiać i zawinąłem się stamtąd, poszedłem do namiotu i mimo, że była godzina, no, mijała dwudziesta, to poszedłem spać. A następnego dnia, tak jak już widzieliście rano, zawinąłem się stamtąd tak szybko, jak się tylko obudziłem. Tego dnia miałem okazję się przekonać, że nawet talibowie, na swój oczywiście specyficzny sposób, ale okazują swoją niezwykłą afgańską gościnność. Podróż przez Afganistan była dla mnie lekcją. Lekcją o tym, jak niewiele wiemy o tym kraju. W mediach Afganistan często pojawia się jako miejsce konfliktu i tragedii, ale tutaj, na miejscu, odkryłem ludzi, którzy w swojej kulturze mają zakodowaną wartość, której moglibyśmy się od nich uczyć. Gościnność tak głęboka, że potrafi przetrwać nawet w najtrudniejszych warunkach.